Gdzie on jest? Gdzie jest Waltz?
Ej, przestraszyłeś ją. Graj, Anno. Nie ma się czego bać. Aiden, tak? Przyszedłeś mnie zabić?
Przyszedłem znaleźć Waltza.
Widzisz... Tak szczerze, to Waltz i ja nie za bardzo ostatnio się dogadujemy. Gdzie jest Frank?
Prawie zginął.
Co? Co się stało?
Twoi ludzie zastrzelili go.
Czekaj, sam. Widziałeś to, jak do niego strzelają?
Matt widział.
<laughs> Moich ludzi? Wysłałem jednego, Aiden. Tylko kierowcę.
Aiden, co się dzieje?
Później policzymy ciała. Ty i Waltz rozpoczęliście ataki i napadliście Franka.
Nie miałem z tym nic wspólnego. Przerwałem ataki jedenaście lat temu i próbuję przerwać je teraz. Waltza tu nie ma.
Nie słuchaj go, Aiden. Opuść przegrody.
Wiesz, czego on chce, prawda? Jeśli mnie nie zabijesz, zrobią to on i jego cholerne zbiry. Chcesz znaleźć Waltza, Aiden. Tak jak ja. Musisz mi zaufać.
Niech będzie. Powstrzymajmy Waltza.
Nie żyjesz, Aiden. Zabiję was obu.
Dobry wybór, Aiden.
Jeszcze zobaczymy. Kto napadł Rybie Oko?
Nie wiem, Aiden. Wysłałem tylko kierowcę po Franka i pozostałych. Ma na imię Steve.
Lawan, musisz znaleźć ciała renegatów. Williams mówi, że wysłał jednego.
Jednego? Sprawdzę to i dam znać.
Gdzie jest Waltz?
Wiem tylko tyle, że chciał znaleźć jakieś miejsce o nazwie X trzynaście. Gadał, jakby to była jego ostatnia szansa. Ostatnia szansa na co? Nie wiem. Ale to dlatego przywrócił zasilanie i przy okazji aktywował protokół bezpieczeństwa.
Protokół bezpieczeństwa?
Ten sam, który zniszczył inne zainfekowane miasta. Właśnie został znów aktywowany. Niedługo polecą kolejne pociski. Chciałem powstrzymać Waltza, ale on zabrał moich ludzi. Więc odezwałem się do Franka.
Okej. To jak możemy powstrzymać ataki?
Protokół można przerwać tylko kluczem G R E, którym go aktywowano.
Waltz go zabrał.
Więc trzeba się pośpieszyć.
Dlaczego pracowałeś z tym świrem?
To świr, ale także geniusz. Chciałem, żeby wzmocnił moich ludzi. No i to zrobił. Nie wiedziałem jednak, że zwróci ich przeciw mnie i wykorzysta do własnych celów.
Jakich celów?
Tego nie mówił.
Jak się dostać do X trzynaście?
To główny kompleks G R E, zbudowany po odcięciu miasta. To tam wykonywano najbardziej tajne operacje. Dostaniesz się do niego tunelem G R E w Central Loop.
I Waltz też tam idzie?
Dlatego wysłał do centrum oddziały renegatów. Przynajmniej tak to wygląda, sądząc po notatkach, które u siebie zostawił. Idź. Sam je odsłuchaj. Zostawił je w zachodnim skrzydle, a ja załatwię transport do X trzynaście.
Pośpiesz się.
Aiden, jeszcze jedno. Znam to spojrzenie. Eksperymentował na tobie, prawda? Przemieniasz się.
Dlatego muszę go znaleźć.
No, na co jeszcze czekasz? Kwatera Waltza jest w zachodnim skrzydle. Już czas powstrzymać Waltza.
Aiden, jesteś tam? To pilne.
Co tam?
To Matt, Aiden. To on próbował zabić Franka. Znalazłam ciała zabrane na jego polecenie. To byli especy w przebraniu renegatów. Matt chce dorwać Franka.
Gdzie teraz jest?
Właśnie go szukam. Wiemy już, co jest grane. Będzie nasz.
Jest tu kto? Pracował tu nad czymś. Co nam robiłeś, ty zasrany pojebie?
Aiden, zorganizowałem ci transport. Wyjdź na zewnątrz.
Aiden? Aiden, tu Kilian.
Kilian?
Podobno szukasz Waltza.
Tak jest. Idzie do tuneli przy Tower Plaza Drive. Muszę go złapać, nim dotrze do X trzynaście.
Idziemy tam. Nie ma nas zbyt wielu, ale nocni biegacze są z tobą.
Aiden, kierowca zawiezie cię pod wejście do tunelu. Tamtędy dotrzesz do X trzynaście. Idź już. Nie ma czasu. Niedługo na miasto spadną kolejne pociski.
A, a, kurwa!
Aiden, gdzie pędzisz? Dziwisz się, że cię śledzimy?
To nie czas na porachunki, Jack.
Renegaci weszli do chmury. Może dołączysz?
Chcę powstrzymać Waltza.
Jesteś dla mnie zwykłym zdrajcą. Zabić zdrajcę!
Jack, stój! Frank? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Odejdź, Frank, bo wszyscy zginiecie. I okaże się, kim naprawdę jesteś. Mówiłeś swoim, że próbowałeś mnie zabić? Kłamstwo! Williams miał zginąć, żeby nie było dowodów. To kłamstwa pijaka! Zabić!
Ale to nocni biegacze.
Szpiegują dla Williamsa, zabić wszystkich!
Armia padła, bo strzelali do cywili. S P K-owie mieli czemuś takiemu zapobiegać.
Grady, dałem ci rozkaz, cholera!
Słuchamy rozkazów dowódcy. Już nie jesteś w stanie dowodzić. Za bardzo chcesz się zemścić.
Milcz! Czekać cię sąd! Pożałujesz tego!
O, kolejny atak! Williams miał rację. Muszę zabrać Waltzowi klucz, zanim zniszczy całe miasto.
Dobra, i musimy poszukać rannych. Hakon pójdzie z tobą po Waltza. Ale uważaj, ta chmura to właściwie ściana zabójczych chemikaliów.
O to już nie musimy się martwić.
Zdaje się, że znów zostaliśmy sami, co pielgrzymie? Skopmy te renegackie dupska.
Brakowało mi twoich ciętych ripost, Hakon.
No i pewnie szybko będziesz miał ich dość. Wezmę antyzynę. Może się przydać.
Dobra, spróbuję znaleźć tunele, którymi szedł Waltz. Bądźmy w ciągłym kontakcie.
Jasne, tak jest.